W Boldare pracuję już cztery lata.
Od niespełna roku, dokładnie dziewięciu miesięcy.
Około siedmiu lat.
Realizujemy produkty najczęściej webowe, aplikacje webowe, aplikacje natywne, ale czasem zdarzy się też jakieś logo albo landing page.
W Boldare pomagamy firmom w każdej fazie cyklu produktu, od prototypu przez testowanie M V P, Product Market Fit, aż po skalowanie produktu.
No i my, budując te produkty, musimy również mieć na uwadze, co chcemy osiągnąć w konkretnej fazie.
Rola product designera w zespole scrumowym jest praktycznie taka jak każdego innego członka zespołu, czyli według Scruma wszyscy jesteśmy deweloperami i wszyscy coś wnosimy do zespołu.
Proces budowania produktów Boldare rozpoczynamy warsztatami z klientem, następnie tworzymy architekturę informacji, moodboardy, wireframe'y oraz interfejs użytkownika.
Tak naprawdę łączymy dwa światy, świat biznesu oraz świat użytkownika.
Najciekawszym wyzwaniem w pracy product designera jest stworzenie produktu wysokiej jakości, który będzie odpowiadać na potrzeby i wymagania użytkownika.
Dla mnie najciekawszym wyzwaniem w pracy product designera jest wcielenie się w użytkownika i zrozumienie jego potrzeb.
W Boldare nauczyłam się, jak sprawnie, iteracyjnie budować produkty z interdyscyplinarnym zespołem.
Świadomego projektowania, definiowania person, problemów użytkownika i dawania wartości biznesowej klientowi.